Witam, to już dwunasty odcinek, tym razem o żaglach. Żagle są wydrukowane na płótnie, ufarbowałem je w herbacie. Bryty wydrukowane są tylko po jednej stronie, więc z drugiej strony narysowałem je ołówkiem. Można to zrobić na podświetlanej od dołu szybie. Ja igłą robię dziurki poza obrysem żagla i na ich podstawie rysuję. Wolny kawałek płótna nasączam wodą, dodając kleju do drewna. Dzięki temu można potem wyciąć wąskie paski, które się nie strzępią. Po nasączeniu pozostawiam do wyschnięcia. Suche i zaimpregnowane klejem płótno tnę na wąskie paski, z których robię wzmocnienia krawędzi. Do takiego wycinania potrzebny jest bardzo ostry nożyk lub skalpel. Nie próbowałem, ale są nożyki kołowe, które być może też by się sprawdziły. Przy dobrym zaimpregnowaniu wycięcie paska o szerokości jednego milimetra nie jest żadnym problemem.
Następnie gotowe paski przyklejam na krawędziach zgodnie z szablonem żagla. Oczywiście klejem do drewna, ale klej B C G też się sprawdzi. Przy szybko schnącym kleju, tu jest to Patex Wood Express, nie ma potrzeby czekać na wyschnięcie, bo klej wstępnie bardzo szybko wiąże. Nadmiar obcinam. Dolne krawędzie żagli czasami były w kształcie łuku. W takim wypadku przyklejam wzmocnienia krótkimi odcinkami. Rogi żagli często miały większe powierzchnie wzmocnień. Dopasowuję taki kawałek płótna, przyklejam, a na końcu obcinam do właściwego kształtu. Tu mam gotowy żagiel, w którym zamocowałem coś w rodzaju kauszy chroniących żagiel przed przetarciem. W rogu szotowym jest typowa pętla. Całość oklejona likliną. Jest również ref banta z reflinkami. Wzmocnienia pomalowałem farbą akrylową, ale tylko dlatego, że pierwszy raz pojawiły się na nich plamy od kleju. Dlaczego? Nie wiem. Po przymierzeniu kauszy odciąłem ostrym skalpelem odpowiednią część rogu i wkleiłem ją przy pomocy kleju cyjanoakrylowego. Używając tego kleju przy płótnie należy bardzo uważać, a w zasadzie unikać używania go, bo bardzo łatwo wsiąka w płótno, zostawiając widoczne plamy.
Liklinę przyklejałem do krawędzi żagla na styk. Płótno na krawędziach jest podwójne, więc trochę sztywne i wbrew pozorom nie jest to trudne. Czasami udaje się to robić w powietrzu, czasami trzeba zrobić poprawki na powierzchni stołu. Chociaż tu zacząłem klejem cyjanoakrylowym, generalnie, tak jak wspomniałem, lepiej go unikać.
Jeśli kleimy na stole, to nie zapominajmy o regularnym sprawdzaniu, czy żagiel przypadkiem nie przykleił się do blatu. Po dotarciu likliną do rogu szotowego kształtuję liklinę tak, by utworzyła pętelkę, zawiązuję ją cieńszą nicią i kontynuuję oklejanie. Ten etap czasami sprawia kłopoty, bo liklina się źle układa, albo pętla jest za daleko, albo coś się lekko odkleiło. Tu zdarzyły się wszystkie trzy nieszczęścia, ale zawsze można z tego wybrnąć.
Reflinki są w formie uproszczonej. Są to krótkie odcinki linki lub nici z węzełkiem na samym końcu. Przyklejam je na kropelce kleju na styk w zaznaczonych miejscach.
Pozostają jeszcze dwa bardzo typowe elementy. Pierwszy to pętla z boku, która często była przy górnej krawędzi, przy rejach. Robię ją w dwóch etapach przy pomocy kleju cyjanoakrylowego. Najpierw nadaję jej wygięcie w jedną stronę i usztywniam klejem, potem miękki odcinek odginam i przyklejam do krawędzi żagla. Na bocznych krawędziach często umieszczane były małe pętle, do których wiązano gordingi, buliny i tym podobne liny. Robię je też w uproszczony sposób i też w dwóch etapach. Najpierw zaginam linkę i usztywniam klejem, a po odcięciu doklejam do krawędzi żagla na styk.
W następnym odcinku pozostaje już tylko powiesić żagle. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce.